Widzowie, witam was na nowym odcinku po przerwie, bo była lekka przerwa, ale no robimy tutaj test nowej osobie na składzie, zobaczymy, czy będzie. Czy będzie w składzie, czy nie.
Witam was, widzowie.
Dobra, i tutaj mamy pytania, za każde poprawne odpowiedzi napisz z tych łatwych dostaniesz jedzenia, a za te cięższe żelazo dostaniesz. Dobra, no to wykopię ci pierwsza.
Mhm.
I tutaj ile osób jest w składzie? Czy chodzi ile było? O, ile było?
Ale ogólnie wszystkich?
No, ile było? Nie licząc ciebie. Ile było kiedyś?
Okej.
I musisz jakby powiedzieć te osoby.
Ty, Kornelia, Ada,
No. No.
Mikołaj, Linkes.
Ale było nas... Dobra, najpierw powiedz, ile nas było na początku.
Cztery. Czterech.
Czekaj, ilu?
Czterech?
No na pewno?
No bo jeszcze Dawid.
No to ilu nas było? Na początku. Na początku, tak na początku.
A, no to trzech. To trzech.
No, a ile osób, czy... Kto to był dokładnie?
No to, no ale tak na początku to byłaś ty, Kornelia, ty,
Tak, tak. No.
Dawid i Mikołaj.
Dobrze. No to dostajesz jedzenie. Dostajesz 15 tych. Dobra. Deszcz pada, ale to nic. Kolejne pytanie. Ile osób jest teraz w składzie?
Sorry, napisałem przypadkowo.
Teraz ile jest? No.
Teraz beze mnie jest no trzy.
Okej, powiedz kto.
Ty, Kornelia,
No.
Mikołaj i Ada.
Dobrze. Jeszcze 5. Dobra. I tutaj jeszcze jest chyba, tutaj już jest średnia chyba. Albo łatwa. Ile trwa skład?
O kurde,
Czyli kiedy wrzuciliśmy pierwszy film, plus minus.
plus minus, kurde. Ja się zastanowić teraz.
A ktoś...
Rok, plus minus, rok. Plus minus rok, rok, nie wiem, na przykład.
Rok? Ale powiedz chociaż miesiąc. Miesiąc. No, miesiąc.
Aha, którego miesiąca?
No.
Którego miesiąca się zaczął?
Tak.
Jak chcę się zmienić? Czekaj, bo muszę się cofnąć do tyłu.
No.
Grudnia 2024?
No, mogłeś się pomylić o miesiąc, ale no niestety w sumie no to był 31, 30 październik, no to dostaniesz tak 5.
Ale zgadłem.
No to był październik, 31, ale no okej, okej. Następne.
Ale to jest identyczne.
Ile mamy subskrypcji? Łatwe.
Ile macie subskrypcji? Ostatnio patrzyłem. 33?
Pomyliły się tylko o 2 subskrypcje, mamy 35, a mogło się pomylić o 4, więc tutaj 15. Dobra.
Jest, ale dobrze mi idzie.
Więc tak, kolejna. Ile mamy najwięcej wyświetleń pod filmem jakimś?
Wiem, na jakim filmie. Squid Game, Squid Game.
No,
To to wiem. Squid Game Sakura.
a ile tak plus minus? Muszę pomylić o, no 100. Tak plus minus.
1000?
Dobrze.
Tak?
Poprawna odpowiedź, no.
Ja to oglądałem kilka razy w ogóle.
No bo to popularne właśnie takie, nie wiem dlaczego, fajnie. Kiedy powstał kanał?
No to... O Jezus.
No wiesz kiedy, czy nie?
Kiedy powstał kanał?
Ten kanał. Nie mówię kiedy wróciliśmy, tylko kiedy ten powstał kanał.
1 lipca 2024.
No nie, bo powstał 2023, ale no tak z 3 ci mogę dać, 3 ci mogę dać. Chociaż za próbę.
Serio? Dlatego powstał?
No, ile mamy piosenek? Bardzo łatwo.
Piosenek macie 3.
3?
Nie. Czekaj, bo jest Halloween.
Mhm.
Halloween, impreza. I to tyle. Nie, nie, to dwie, to dwie, to dwie, to dwie.
No dobrze. Nie wiem ile ci dam, chyba no jeden za dużo, ale to nic. Dobra, i ostatnia. Na ile subów będzie specjal?
To na 100.
Dobra, a taki większy trochę?
To na 1000.
Dobra, no zgadłeś, to zgadłeś.
Możemy iść spać, bo mnie denerwuje ten deszcz.
Dobra, widzowie, to by było na tyle, taki krótki film i już w kolejnym odcinku dowiecie się, czy będzie w składzie, czy nie. Może oczywiście być tak, że na razie będzie, a potem na przykład nie. Zobaczymy, tak jak czasami było. I to by było na tyle. Siema!
Siema, nara.